Koła palą szajs, I co? I łapią schizy. A my? my łapiemy tylko powiew świeżej bryzy, w prawej dłoni joint. mam jak tu prawie chyba wszyscy. My lubimy palić tylko dobre dzisy. W gandzie mafię fali Holandia dla ziomali Zawsze smak, zaszczep tu Natural high, ty się szyty pan, żarudaj Poczuł ten stan, mikrofonu mal Lubisz Jamaika z kan, diesel amezja Stobolowa, lemon i white widow Daj sar AK-67 jest hard Orange, Pepsi, power, black Więcej dymu, kurwa mać Więcej dymu, kurwa mać Więcej dymu, kurwa mać Więcej dymu, kurwa mać Czujesz to? Mocno kopie, najlepsze beat Bogu dziękujemy, że mieszkamy w Polsce. Chce to mamy, dalej gramy. Ganda, Mafia się trzymamy, choć ty w Fajnie. Dobre dzieci w nich te HC nie piach. Przekopany sukien, ma masaka zjazdu na plach. Wodorosty głowy głowę, jak pan zalewa graj. Tylko czysta Maria tylko dobre Paniamy tony, zielska, dziś ten powolny krok sprawia, że ciężko nam przestać. Pono dobre gisy, bo to dżungla jest miejska na farmazon i podróby nie wystarcza tu już miejsca ważytone dziś może jest czy zleci w moją stronę iście są już odpalone i zadowolone pyski Choć efekt lotu niski Tes jest dla wszystkich, a wszystkich sercu bliski Jednego kopie dobrze, a drugi Oglądana przez wszystkich, ma wszystkich, brak, albo więcej, rapt, czuję serce, podjęte więcej w życiu, chcę Kieram, tu nie głowę, przebieram sobą by poczuć dotyk. ogrom mocy, za dnia i w nocy ma wpływ kojący. Złych emocji nadmiar, gasi antybiotyk. Wysokie loty zjazdują kłopoty, jeśli jesteś lotem, to nie dobry samoty Dobre dzisy, nikt nich nie chace, nie piach. Przekopany sukiencję ma zakaz jazdu na blach. Wodorosty głowę, jak łam zalewa kraj. Tylko czysta maria, tylko dobre dzisy i haj. Dobre dzisy, tylko dobre dzisy. naturali kaj tylko